Halo, dzień dobry, witam Was w przeglądzie sportowym kanału Pogłos. W tym programie przedstawię Wam trzy sportowe fakty ze świata piłki nożnej. Zapraszam.
Nikola Zalewski piłkarzem Interu Mediolan. Reprezentant Polski zamienił AS Romę na Inter. Został wypożyczony na pół roku z opcją wykupu. Będzie występował z numerem 59. Zalewski zdążył już zadebiutować w swojej nowej drużynie. Pojawił się na boisku, zastępując Federico Di Marco, i to w derbach Mediolanu. Ba, nawet zaliczył asystę na wagę remisu. Ależ wejście smoka! Skandal w lidze holenderskiej. W rywalizacji pomiędzy SC Heerenveen a Fortuną Sittard w końcówce meczu przy wyniku 2-1 dla Heerenveen trener Fortuny przeprowadził podwójną zmianę. Jednak jak się okazało, boisko opuścił tylko jeden zawodnik, co oznacza, że goście grali w 12. Zmieniło się dopiero po interwencji trenera Van Persiego. Mecz zakończył się remisem 2-2. W piątek rozlosowano pary 1/16 finału Ligi Mistrzów. I to już na tym etapie będziemy mieli wielki hit. Będzie nim mecz Realu Madryt z Manchesterem City. Poza tym szykuje nam się francuski pojedynek między Brestem a PSG. Do tego ciekawie zapowiada się rywalizacja między Borussią Dortmund i Sportingiem Lizbona. W ubiegły weekend odbył się 67. plebiscyt nagród Grammy, najbardziej prestiżowej corocznej gali wyróżnień muzycznych. Klasycznie nie obyło się bez nieoczywistych wyborów oraz kontrowersji. Zapraszam. Najwięksi wygrani tegorocznej gali Grammy to Kendrick Lamar, który otrzymał statuetkę we wszystkich kategoriach, w których był nominowany, za swój singiel Not Like Us, diss na Drake'a, którym całkowicie zdesumował swojego oponenta, a sam beef był największym konfliktem od lat na scenie. Spełniona może czuć się również Beyoncé, która po raz pierwszy zgarnęła statuetkę za płytę roku. Cowboy Carter to country popowe wydanie wokalistki. Najlepszym elektronicznym albumem został Brat od Charli XCX, a inne wyróżnienia dostały Sabrina Carpenter, Chappell Roan czy zespół Justice za numer z Tame Impalą. Natomiast o wiele bardziej nośnym tematem, jak się okazało, nie są zwycięzcy plebiscytu, tylko strój, a właściwie jego brak, Bianki Censori, żony Kanye Westa. Jak mówi Google Trends, internauci dwukrotnie częściej wyszukiwali frazy związane z tematem nagiej kreacji niż wyniki gali, co podał dalej sam Kanye, więc można stwierdzić, że było to celowe wzbudzenie kontrowersji. Myślę, że nagroda Grammy to bardziej konkurs popularności niż faktycznie miarodajny odnośnik podsumowujący rok w muzyce.
Zacznijmy od filmu, który najbardziej mnie urzekł i jest to film Pieprzyć Mickiewicza część druga. To kontynuacja młodzieżowej produkcji, w której pojawia się postać Korka, chłopaka w spektrum autyzmu. Uważam, że poruszanie tematu tego, jak radzą sobie takie osoby w codziennym życiu, jest bardzo ważne, gdyż uświadamia widownię w wielu kwestiach. Reżyserką jest Sara Bustamante-Drozdek. W filmie młodzi bohaterowie pomagają Korkowi odnaleźć się w szkole i w codziennym życiu. Produkcja została pozytywnie oceniona za naturalność aktorów i poruszanie ważnych tematów. Sama będąc ze znajomymi na tym filmie, siedziałam z uśmiechem na twarzy, gdyż film jest po prostu przeuroczy i wzruszający. Dla mnie przecudowna pozycja i prawdopodobnie wybiorę się na niego jeszcze raz do kina, by przeżyć tę historię od nowa.
Widzieli już wszystko, ale tak naprawdę nie wiedzą nic. No w środku to są małe dzieci.
Słyszałam, że lubisz niegrzeczne dziewczyny.
Nie.
Różni się on jednak moim zdaniem od części pierwszej, gdyż pierwsza część filmu Pieprzyć Mickiewicza opowiada historię Jana Sienkiewicza, pisarza, który po utracie pracy na uczelni zostaje nauczycielem w warszawskim liceum. Trafia do klasy drugiej B, znanej z problemów wychowawczych. Sienkiewicz stara się zdobyć ich zaufanie i wprowadzić do świata literatury. Produkcja spotkała się z mieszanymi opiniami, bo krytycy zwrócili uwagę na schematyczność fabuły i to, że postacie są po prostu przerysowane. Jednak niektórzy doceniają próbę poruszenia ważnych tematów młodzieżowych. Ja osobiście uważam, że pierwsza część też jest warta uwagi, chociażby dlatego, żeby lepiej zrozumieć część drugą, bo ona zdecydowanie bardziej podbiła moje serce.
Nie jesteś debilem! Nie jesteś debilem!
Jan Sienkiewicz, naprawdę ty.
Dla odmiany na koniec mogę polecić Wam serial. Łukasz Pałkowski, reżyser serialu Kibic na Netflixie, przenosi nas do świata zdominowanego przez honor, przemoc i narkotyki. Produkcja jest dynamiczna, z dobrze dobranymi aktorami i świetnymi zdjęciami. To miłe zaskoczenie wśród polskich seriali na tej platformie. Polecam go dla fanów krótkich seriali, gdyż zawiera on jak na razie jedynie 5 odcinków po około 45 minut.
Lojalność.
Zaczynam się ciebie bać.
No to jest nas dwoje.
W dzisiejszym odcinku Kącika Dyskusyjnego porozmawiamy sobie o postanowieniach noworocznych, a może raczej o kłamstwie noworocznym, gdyż jak podają statystyki, tylko 46% osób ma szansę na spełnienie swoich postanowień, a po upływie 6 miesięcy ta liczba spada do zaledwie 4%. Dlaczego ludzie w ogóle wyznaczają sobie nowe cele? Otóż dla większości ludzi koniec roku jest czasem podsumowań i planów na przyszłość. Ustalenie postanowień noworocznych to świetna okazja, aby przyjrzeć się swoim priorytetom i wprowadzić pozytywne zmiany w życie, które jak niestety widać rzadko mają odzwierciedlenie w rzeczywistości. A czy ty zacząłeś budować już swoją noworoczną sylwetkę? Daj znać koniecznie w komentarzu.